Hej, mała. Zrujnować ci życie? Nie, dziękuję. Sama daję radę. Co robisz? Czytam. Aha. Drzwi. Nie no, nie wytrzymam. I co mnie straszysz? Paki ci będę później. Ale to co mi się stało? Utraciłaś pamięć. Jest źle? Wydaje mi się, że to dość poważne. Chyba nie może być aż tak źle, co nie? 3, 2, 1.
Hej, mamo, mogę trochę wody? Mogę? Dzięki. Dzięki. Patrz, patrz, co umiem. Patrz, patrz, mamo, patrz. Widzisz, mamo? Patrzysz. Fajnie, nie? Ekstra. To patrz, nie patrz już.
Baczcie, dziewczyny, ale to pora małej, musi iść do spania. Chodź, kochanie. Wybacz, kochanie, ale to jeszcze nie czas. Impreza się dopiero rozkręca. Dlaczego nie położysz się tam, pod krzesłem? Weź moją kurtkę, przykryj się.
Mamo, czy ja jestem adoptowana?
No co ty, kochanie? Oczywiście, że nie.
Zrobiłam test DNA.
Pokaż. Ania zrobiła test DNA, chyba to nie nasze dziecko. Powiedz, że żartujesz. Co masz na myśli? Pamiętasz, kiedy byłaś po porodzie i mała strasznie płakała? Tak. Powiedziałaś, żebym coś z nią zrobił, bo dłużej tego nie wytrzymasz. I co zrobiłeś? No to wymieniłem ją na lepszy model. Pierwszy raz czytając książkę polubiłam mordercę. Ha. To główny bohater jest mordercą? Nie wiem. Jestem dopiero w połowie. No ale którego podejrzewasz? Tego młodszego czy starszego, który wprowadza młodego w tajniki sztuki miłosnej? Nie powiem ci. Podobno przerabia ludzkie ciała na swoją pasję, jak w książce Pachnidło. Może. Trochę podobne do serialu Ty. No ale powiedz coś więcej, kto, kogo i jak. No wiesz. No. Musisz sama przeczytać. I ty też. Warto wiedzieć, na jakich typów trzeba uważać. Czyli to książka o tobie?